So, bracia i siostry, dzisiaj mam coś fajnego na sprzedaż. Super oryginały. Moje rozpłodowce, tu są też oryginalne gołębie od pana Millera. Janzeny, Ferbarty, ze sztampary ciemne. I jeden piękny samczyk, białolotka Finekę. Coś ekstra, ekstra dla was. Jak to sprzedawać, to coś najlepsze z najlepszych. Zaczynamy od tego mojego super rozpłodowca sztampara. Imbret na sławną sztampara, samiec. Numer jego zero trzydzieści dziewięć, trzynasty rok, sześć dziewięć siedem osiem. Jego piękne oko rozpłodowe. Piękne oko kasztanowe, tak, moja kwawica. Najlepsza samica oryginalna w okręgu Białystok. Zdrowe, silne ptaki. I u mnie macie to, jakby jakiś nie był płodny z tych starszych, to przy następnym zamówieniu jednego dołożę. Nie ma żadnego problemu. Piękny rozpłodowiec. Fajny samiec. Z mojej sztampary, z tych Van Roy, Ramzes pochodzi z tych gołębi. Wiele, wiele dużo czempionów na całym świecie. Jest to samiec. Przepiękny samiec, fajnej budowy. Białe nosy na moich produktach życia. Coś niesamowitego. So, samca już mamy. Tutaj samiczkę. Samiczka Millera z Ferbartów. Jej oko. Piękne oko rozpłodowe. Numer czternasty rok, sześćset osiemdziesiąt siedem, oryginał samica od Millera. Ferbart. Imbret na sławne Ferbarty. Macie całą para. Całą para oryginałów. Gołębie w super cenie. Bardzo dobre gołębie, nie muszą być drogie. Następny samiec. To jest oryginał Millera. trzynasty rok, dwieście trzydzieści trzy. Piękne oko rozpłodowe. To jest Ferbart. Imbret na Ferbarty. W rodzinie. Model. Przepiękny gołąb.
Takie białe pichy ma nad główką. Coś pięknego. Są wszystko wartościowe gołębie z mojego rozpłodu. Moja hodowla bazuje na oryginałach Jansena, na oryginałach Molemanach, na oryginałach od pana Millera, jak Ferbarty, Janseny, na oryginałach z Van Roya. Pierwszy konkurs na osiemdziesiąt tysięcy gołębi Rufek. Wszystko powstało z tych sławnych szczepów. No i oryginały Dolce Vita tak samo. Tak samo sławne moje oryginalne gołębie. Patrzcie w rodowody, tam zero trzydzieści dziewięć, wszystko z mojej hodowli, co wam sprzedawają. A u mnie oryginały nie są wcale drogie. Nawet tańsze niż te, co wam tam proponują. <laughs> Haha. Tak to wygląda, bracia. Lepiej zadzwonić, spytać o cenę, a nie błądzić i kupywać nie wiadomo co. Tu możecie być pewne, że macie ze źródła od hodowcy dla hodowców. Wysyłam gołąbki. Wczoraj dostali hodowcy gołębie, przedwczoraj i tak codziennie. Kurier rozwozi. Są różne kuriery na różne punkty Polski i przywożą te gołąbki prosto do ciebie na adres. Nie ma lepszego serwisu. Teraz muszę trochę pilnować tutaj, żeby mi nie wyskoczyli. Dzisiaj Laura mi nie pomaga, jest w przedszkolu. <laughs> Teraz muszę ją odebrać, już czekają na mnie, ale muszę zrobić dla was film, bracia i siostry. Tu mam pięknego Jansena od Millera, oryginał. Przepiękny gołąb, osiemnasty rok, sto dziewięćdziesiąt dwa. Jego oko. Patrzcie, jakie piękne oko ma. Coś fajnego. Tu jest ten samczysko. Obejrzcie się, jako fajny. So. Jansen. Z rodziny Marx, Lichte, tych sławnych Jansenów. Jest to samica. Samica to jest. Nie samiec. So. Do niej mam samca fajnego Jansena też. szesnasty rok, sto siedemdziesiąt trzy. Też od pana Millera. Będziecie mieli Janseny w czystej krwi i potem te dzieci można krzyżować na wasze najlepsze lotniki lub na moje ferbarty. szesnasty rok, sto siedemdziesiąt trzy. Piękny samiec Jansen z grubym narożczem, kasztanowe oko.
Tu jest ten samczyk. Wrócę, chodź tutaj. Z gołębnika pana Millera, oryginał. Bardzo wartościowe gołębie. Se sprawdzają te gołębie na całym świecie, bo to są oryginały. To jest milioner, on kupuje i kupował tylko najlepsze z najlepszych. Cena dla niego nie grała żadnych roli. Ile on oryginałów nie nakupywał, to jest nie do pomyślenia. A ile redaktorów z gazet z całego świata do niego jeździli po gołębie. Ostatnio nawet nie obrączkowo, wszystko brali. Wszystko brali te gołębie. Tak się jego gołębie spisują. Macie okazję. Tutaj mam z Van Roy samica. Też od Millera. Z mojego rozpłodu. Dziesiąty rok, dwieście siedemnaście. Fajna Van Royka, że z rodziny Sztampary, Ramzes. Pochodzą z tych gołębi. Jej oko jeszcze nagram wam. Piękne oko ma rozpłodowe. Patrzcie, jaki orzeł. Bring, bring ihm eine Wurst! <laughs> Mówię, że kiełbasa mam mu przynieść ten pieron. A nie tu jeździć i go nerwować. <laughs> Fajne ludzie. Wesołe. Tutaj mam pstra samica od Millera z Van Roy. Czternasty rok, numer dwieście osiemdziesiąt cztery. Nakrapiana pstra. Jej oko. Moment.
Piękne oko rozpłodowe. Tu jest ta samiczka, jest mniejsza, imbredowana na sławne Van Roye. Piękna samiczka. Super rozpłodowa. Matka wiele super gołębi. Jest okazja nabyć takie piękne, wartościowe gołębie. Tutaj mam jeszcze Janzenkę fajną, oryginał od Millera. szesnasty rok, numer siedemdziesiąt pięć. Próbuję nagrać jej oko. Fajne oko. No, tu jest ta samica. Tutaj ta niebieska piękna. Oryginał od Millera. Z jego gołębnika rozpłodowego. To już coś świadczy. Jak to tyle lat te gołębie trzymie. To są jego perełki. Najgorzej się rozstać od takich starszych, wartościowych gołębi. To zna każdy hodowca. Zakupicie, będziecie bardzo zadowoleni i znowu zamówicie. Tylko zadowolony klient wróci. I tak to ma być. Zainwestujesz w produkt, produkt działa, zainwestujesz w gołębie, gołębie działają, funkcjonują fajnie, zdrowe, silne, płodne, młode, ciągniesz, lotujesz, masz wyniki i tak ma być. I tu coś jeszcze ekstra, ekstra dla koneserów. Fajny samczyk, Fineke, mój oryginał. Po oryginał od Millera zero trzydzieści dziewięć, siedemnasty rok, dziewięć dziewięć sześć. Piękny Fineke, białolotka, też ma to oko jak ta Fineke. Poszła za dziewięćdziesiąt tysięcy euro do Japonii. Samczyk, piękny samczyk. Tu jest ten samczyk, pokaż się fajnie, no. Obróć się. To jest ten samiec Fineke. Bardzo szybki gołąb. Unikat. Miller kupił kilka córek tej Fineke i syna jeszcze jednego do swojej hodowli. Obróć się, pokaż ta białolotka. Patrz. Patrz tutaj. O, tu jest białolotka. Widzicie? Białe, białe szczoły. Bardzo wartościowe gołębie, starsze gołębie Millera.
Do waszej kolekcji. Jak coś szukacie, pojedyncze sztuki, coś do pary, albo ja złożę z nich wszystkich parę do rozpłodu. Jeden starszy, jeden młodszy. Tak najlepiej wychodzi. Lub na wasze najlepsze lotniki. Nie ma lepszych gołębi. To są ze źródła oryginały. To jest od razu zamów, to jest ASCAPILARCOCCI. Zrób kurację twoim gołąbkom, od razu to wysyłam, żeby jak najszybciej to mogłeś stosować i otworzysz oczy, co to jest absolutne zdrowie. Wczoraj do mnie dzwonił hodowca, starszy hodowca, mówił, już tydzień to daje ten ASCAPILARCOCCI, no, nowy z moich klientów. Powiedział, Przemek, w skrócie powiedziane, to działa. Wszystko, co mówisz, to jest prawda. To działa niesamowite na gołębie. Niesamowite. On miał, on miał straszną chorobę. Te oczy aż mu wyciskało. W gołębniku był też przeciąg. Dostali takiego kataru, już nic nie pomagało. No, no faktycznie nic nie pomagało. Ten pan wszystko kupywał, wszystkie różne leki, nic nie pomagało. Mój naturalny środek dał przez siedem dni. Jak są strasznie zainfekowane, to przez siedem dni to podawać. Powiedział, gołębie zdrowe jak nigdy. Zamówił też parka ferbartów ode mnie. Jak powie-, powiedziałem mu, nagramy film. On mówił, <laughs> Dawid mówił, <laughs> dalej nie powiem. <laughs> E, mówił, jak dostanę tą parkę, to może się zdecyduję jeszcze na film. <laughs> Fajnie. I tak to jest. Hodowcy są zadowoleni i to jest najlepsza reklama. U siebie na gołębniku. Dasz ten produkt i od razu widzisz efekty. To jest najważniejsze, jak klient zamówi i jest zadowolony. Już nic nie pomagało tym gołębiom. Żadne, żadne leki, nic. Wszystko próbował. Wszystko, co jest możliwe na rynku. Nic. Wyzdrowiałe. Jak nowo urodzone, jak Feniks. I twoje gołębie takie będą piękne, zdrowe. Zobaczysz. Zapraszam do współpracy. Jeżeli mieszkasz za granicą, do Amer- w Ameryki, czy do Indii, czy do Sri Lanka, ja to wysyłam na cały świat. Nie ma żadnego problemu. Wysyłki nie są takie drogie. Najlepiej jak kilka kolegów naraz na, zamówi, wtedy jest jedna wysyłka, wtedy masz jeszcze taniej.
Na razie tyle. Damy im teraz spokój. Dam je do osobnego gołębnika. Możecie sobie wybrać jakiegoś lub ja złożę z nich pary do rozpłodu. Za parę dni jest znowu transport. Zadzwoń na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Piękny Van Roik, Janzeny, Ferbarty, Van Roje i Fineke. Tu jest ten Fineke. Inny typ gołębia, inny ma inny charakter w ogóle. Wtedy te gołębie byli bardzo drogie, jak Miller to kupował. To na aukcji poszła za dziewięćdziesiąt tysięcy euro. Jest w Japonii, a z Japonii do Europy już nie wróci. Cześć koledzy, do usłyszenia. Zrób abonament, subskrybuj mój program na YouTube, wtedy zawsze się dowiesz o najnowszych filmach. I wpisz komentarz. Tam każdy może pisać komentarze. Pozdrawiam, cześć. Najlepiej jak na maila wyślesz mi swój telefon lub na WhatsAppa. Ja każdemu odzwaniam w wolnej chwili. Do usłyszenia.